Czytanie z Księgi Rodzaju. Bóg rzekł do Abrahama: Skarga na Sodomę i Gomorę głośno się rozlega, bo występki ich mieszkańców są bardzo ciężkie. Chcę więc wyjść i zobaczyć, czy postępują tak, jak głosi oskarżenie, które do mnie doszło. Czy też nie, dowiem się. Wtedy to dwaj mężowie odeszli w stronę Sodomy, a Abraham stał dalej przed Panem. Zbliżywszy się do niego, Abraham rzekł: Czy zamierzasz wygubić sprawiedliwych wespół z bezbożnymi? Może w tym mieście jest pięćdziesięciu sprawiedliwych? Czy także zniszczysz to miasto i nie przebaczysz mu dla owych pięćdziesięciu sprawiedliwych, którzy w nim mieszkają? O nie, dopu- o nie, dopuść do tego, aby zginęli sprawiedliwi z bezbożnymi, bo stało się sprawiedliwemu, by stało się sprawiedliwemu, sprawiedliwemu to samo, co bezbożnemu. O nie dopuść do tego, czyż ten, który jest sędzią nad całą ziemią, mógłby postąpić niesprawiedliwie? Pan odpowiedział: Jeżeli znajdę w Sodomie pięćdziesięciu sprawiedliwych, przebaczę całemu miastu dla nich. Rzekł znów Abraham: Pozwól, o Panie, że jeszcze ośmielę się mówić do Ciebie, choć jestem pyłem i prochem. Gdyby wśród tych pięćdziesięciu sprawiedliwych zabrakło pięciu, czy dla braku tych pięciu zniszczysz całe miasto? Pan rzekł: Nie zniszczę, jeśli znajdę tam czterdziestu pięciu. Abraham znów odezwał się tymi słowami: A może znalazłoby się tam czterdziestu? Pan rzekł: Nie dokonam zniszczenia przez względu na tych czterdziestu. Wtedy Abraham powiedział: Niech się nie gniewa Pan, jeśli rzeknę, może znalazłoby się tam trzydziestu. A na to Pan: Nie dokonam zniszczenia, jeśli znajdę tam trzydziestu. Rzekł Abraham: Pozwól, o Panie, że ośmielę się zapytać, gdyby znalazło się tam dwudziestu. Pan odpowiedział: Nie zniszczę przez wzgląd na tych dwudziestu. Na to Abraham: O racz się nie gniewać, Panie, jeśli jeszcze raz zapytam, gdyby znalazło się tam dziesięciu. Odpowiedział Pan: Nie zniszczę przez względu, przez wzgląd na tych dziesięciu. Oto słowo Boże.
Pan mnie wysłuchał, kiedy go wzywałem. Pan mnie wysłuchał, Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów, pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. I będę sławił Twe imię za łaskę Twoją i wierność. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mojej duszy. Pan, który jest wysoko, patrzy łaskawie na pokornego. Pyszałka zaś dostrzega z daleka. Gdy chodzę wśród utrapienia, podtrzymujesz me życie. Wyciągasz swoją rękę przeciwko gniewowi mych wrogów. Wybawia mnie Twoja prawica, Pan ze mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki, nie porzucaj dzieła rąk Twoich.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, do Kolosan. Bracia, z Chrystusem pogrzebani jesteście w chrzcie, z Nim też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który Go wskrzesił. I was umarłych na skutek występków i nieobrzezania waszego ciała razem z Chrystusem Bóg przywrócił do życia. Darował nam wszystkie występki, skreślił zapis dłużny obciążający nas nakazami. Usunął go z drogi, przygwoździ, przygwoździwszy do krzyża. Oto słowo Boże.
Alleluja. Otrzymaliście ducha przybrania za synów, które wołamy Abba Ojcze.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas się modlić, jak i Jan nauczył swoich uczniów. On rzekł do nich: kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczymy każdemu, kto nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: przyjacielu, użycz mi trzech chlebów, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci leżą ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Mówię wam, choćby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. Ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Jeżeli którego z was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, ostatnie Twoje zdanie z dzisiejszej Ewangelii to jest: Ojciec nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Tak, Panie Jezu, a w tej chwili prosimy Twojego Ojca i Ciebie o Ducha Świętego, by nam tenże Duch wyjaśnił to, co chcesz nam dzisiaj powiedzieć przez te wszystkie czytania, Twoje słowa, a również ze Starego Testamentu i przez Pawła. Zaucznie prosimy Cię, Panie, naucz nas się modlić. Ktoś powie, przecież modlimy się i to modlimy się tą modlitwą, której Ty, Panie Jezu, chcesz nas dzisiaj nauczyć. A więc ta modlitwa wszystkim nam jest już bardzo znana. Więc co nowego? Co nowego? Tak, Panie Jezu, te same słowa, ale ich zrozumienie. My wiemy, że są słowa, których się uczymy przez całe życie, takim słowem jest Ojciec. Ktoś powie, no, oczywiste, no, ten, który mnie zrodził biologicznie, a... Ale my wiemy, że z tym słowem Ojciec kojarzonych jest bardzo wiele różnych wydarzeń, różnych uczuć. Tak, Panie Jezu. I wciąż trzeba nam się zastanawiać nad tym słowem Ojciec w odniesieniu do Twojego Ojca, boskiego Ojca. I Panie Jezu, chcemy tego Ojca zrozumieć. Tego Ojca Ty nam przez całą swoją działalność przybliżałeś i przybliżasz. O tym Ojcu jest mowa w zdaniu krótkim, jakże wiele mówiącej. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby świat zbawić. Tak, jeśli zaczynamy prosić, to żebyśmy sobie uświadomili, że bardzo, bardzo wiele otrzymaliśmy od Twojego Ojca, a to, co największe, to Ciebie otrzymaliśmy od Ojca. Tak, Panie Jezu. I najpierw chcemy dziękować Bogu Ojcu za Ciebie, za to, że właśnie Ty jesteś wśród nas. I tego Boga Ojca chcemy wychwalać i sławiać. I dlatego mówimy za Tobą, Ojcze, niech się święci Twoje imię. A więc pierwsza postawa, jaką tutaj Ty, Panie Jezu, chcesz nam pokazać, to jest wspaniałość Ojca. I tak jak Ty chcesz, by Ojciec był poznany, tak żebyśmy też chcieli, żeby Bóg Ojciec był poznany i to przez wszystkich ludzi, bo wszystkich stworzył. No niestety ludzie nie wiedzą, nie wiedzą, jak powstali. Ktoś powie, no proste, mam przecież matkę ojca. Nie, to nie wystarczy, bo otrzymaliśmy od Boga życie przez matki i przez ojca. I niech się święci Twoje imię, to znaczy, żeby Ojciec był uznany, uznany za pierwszego dawcę życia i wszystkiego, i wszystkiego, cokolwiek jest i jeszcze będzie. Niech się święci Twoje imię. Żeby nasze życie było na chwałę, na chwałę Boga, a nie na chwałę swoją. A my wiemy, że jest taka duża pokusa, a żeby do siebie przyciągać, tak, powiększać tę swoją chwałę. Kim to nie jesteśmy, kim to nie jesteśmy, co nie potrafimy. A czy wychwalamy Ojca? Czy o tym naszym Ojcu mówimy? Mówimy o naszych krewnych, odmawiamy. A czy mówimy, Panie Jezu, o Twoim Ojcu? Ty wiesz. I to właśnie chcesz nam dzisiaj przypomnieć. A mówcie o moim Ojcu. Tak jak ja mówiłem i tutaj nie po raz pierwszy proszę, zachęcam. Niech temat Ojca Boga będzie poruszany w naszych rodzinach. Mówmy z dziećmi, z naszymi najbliższymi. Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech zapanują Twoje rządy. O. A my mówimy o bardzo różnych rządach, które ustanawiają różne prawa, różne ustawy, które to ustawy wciąż się zmieniają. A tymczasem jest jedno prawo, Jest jedno prawo najważniejsze, prawo Boże. I jeśli tego prawa Bożego się nie przestrzega, to jest kara. I to sobie dzisiaj uświadamiamy, słuchając, słuchając tego, co się stało z Sodomą i Gomorą. Właśnie. Sodoma i Gomora nie przestrzegała prawa Bożego i dlatego Bóg postanowił ją zniszczyć. Ale jeszcze przedtem zwraca się do Abrahama. Zwraca się do Abrahama, oznajmiając mu, że musi zniszczyć. Pytanie, dlaczego poszedł do Abrahama? Dlaczego poszedł do Abrahama? No to dzisiejsze czytanie nam odpowiada. A żeby dać szansę Sodomie i Gomorze. A żeby dać szansę. A żeby Sodoma się nawróciła. I jeszcze wysyła Bóg mężów, dwóch. To są aniołowie. To są aniołowie, którzy idą do Sodomy i kierują swoje kroki do krewnego Abrahama, do Lota. I Lot przyjmuje tych mężów i bardzo prosi, ażeby uszanować swoich gości, żeby ich nie wykorzystać. Prosi, daje szansę temu ludowi. Jeśli uszanują wysłańców Bożych, to wtedy może jeszcze by się ulitowało. Może by jeszcze nawet wystarczyło tych kilku, tych kilku. Tymczasem rzucają się na tych dwóch i chcą z nimi współżyć mężczyźni. Nie wysłuchali prośby Lota, który bardzo prosił, dawał szansę. Aniołowie oślepiają tychże mężczyzn, a potem niemal przymuszają Lota, jego żonę i córki, żeby opuścili Sodomę i zostaje zniszczona. Ogień zostaje zesłany na Sodomę.
A my przenosimy się do czasów obecnych, dzisiejszych, kiedy to świętujemy pięćdziesięciolecie homoseksualizmu, gejostwa, tych samych grzechów, które były popełniane w Sodomie i Gomorze. I Panie Jezu, my jak Abraham prosimy. My jak Abraham prosimy, bo Ty tego chcesz, bo Ty też prosiłeś. Bo Ty też prosiłeś, kiedy z krzyża mówiłeś do swego Ojca: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I tak, Panie Jezu, my powtarzamy już za Tobą słowa i wraz z Tobą do Twego Ojca. Bo to jest największa prośba, jakiej potrzeba. Przebacz. Ale wiemy, że musi być pokuta. Musi być pokuta. Bo jeśli nie, jeśli czyny dalej będą, to jak możesz przebaczyć? Jeśli ludzie nie przestaną grzeszyć, a my wiemy, że nie tylko te są popełniane przeciwko Bogu, jest wiele innych. Jest wiele innych. Panie Jezu, co mamy zrobić? Każdy z nas. Co każdy z nas może zrobić? Tego nas, tego nas naucz. Daj nam odwagę mówienia o Tobie, wzywania do pokuty i co najważniejsze, dobrego przykładu, czyli świętego naszego życia, żeby było zgodne z tym, co wyznajemy. Wierzę w jednego Boga. Módlmy się za całą ludzkość, żeby uznała swe grzechy i nie ściągała na siebie kary Bożej. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze, nam tu zgromadzonych obdarz Duchem Świętym. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, Ty powiedziałeś, proście, a będzie wam dane. Naucz nas trwania w jedności z Tobą, gorliwej modlitwy i ufności, że nasze prośby zostaną wysłuchane. Ciebie prosimy.
Panie Boże, uchroń naszą wspólnotę, nasz kraj, naszą Europę od grzechów Sodomy i Gomory. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.